No to muszę przyznać, że albo jest naiwnym kretynem, albo czerpie bardzo duże korzyści z Europejskiego Zielonego Ładu. Zaciskam pętlę na swojej własnej szyi.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. W Parlamencie Europejskim znów zawrzało. Europosłanka z Konfederacji Ewa Zajączkowska ponownie na swoim profilu na portalu X zamieściła mocny apel i obnażyła jednego z europejskich pajaców. Jak się okazało, komisarz UE do spraw sprawiedliwości, który latami atakował Polskę, jest obecnie podejrzewany o pranie brudnych pieniędzy. Ewa Zajączkowska ujawniła powiązania tego człowieka z polskimi politykami, takimi jak chociażby Szymon Hołownia. Oto co napisała w swoim wpisie na portalu X przed państwem Didier Reynders. Jeszcze kilka dni temu był komisarzem UE Sprawiedliwości i przez minione lata atakował Polskę za brak praworządności, żądając odebrania nam finansowania. Dziś jest podejrzewany o pranie brudnych pieniędzy, a belgijska policja przeszukała jego domy. Mało tego, Reynders był podejrzewany o branie łapówek za załatwianie rządowych kontraktów i pranie pieniędzy w Kongu jeszcze chwilę przed tym, jak został komisarzem UE. To wiele mówi o standardach panujących wśród unijnych elit. Trudno o lepszy przykład zgniłej eurokracji, lubującej się w atakowaniu Polski i to przy wsparciu polityków z koalicji Tuska. To kolejny przykład szamba, z jakim mamy do czynienia w strukturach unijnych, gdzie przecież ogromna afera korupcja wybuchła w samym Parlamencie Europejskim, a za łapówki aresztowana została nawet wiceprzewodnicząca P. Ewa Kaili. Ręka rękę myje, jedni cwaniacy wrzucają na stanowiska drugich, a wszystko przypomina strukturę paramafijną. Tak dziś wygląda kondycja unijnych pseudoelit, które forsują te wszystkie zielone łady, pakty migracyjne i inne szkodliwe bzdury. Inni użytkownicy Xa wrzucili kompromitujące zdjęcia polskich polityków, którzy ściskają sobie ręce z Reyndersem. Są to m.in. Szymon Hołownia, Radosław Sikorski czy Ryszard Petru. Są to naprawdę skandaliczne informacje, przed którymi Ewa Zajączkowska już dawno ostrzegała. Inni użytkownicy portalu pisali: złodzieje są wszędzie. Spójrz na PiS. Nie ma co wrzeszczeć, jak w Polsce działała PiS. Mafia i kradła na potęgę, napisała Aga. To się chyba nigdy nie zmieni. Porzekadło zawsze prawdziwe. Złodziej zawsze najgłośniej woła łapać złodzieja, napisał Czytam, ale sprawdzam. Jednym z komisarzy wybranych na kolejną kadencję, prawda? W tym chorym trybie głosujemy na wszystkich albo na nikogo. Ja mam tylko pytanie, to po co przesłuchania wszystkich komisarzy osobno, jeśli nie głosuje się na nich indywidualnie?
Chora, zepsuta ta łunia od rdzenia, skwitował Never Too Late to Learn. Ewa Zajączkowska wrzuciła też mocny apel w formie filmu. Zaprezentowała śmiały wniosek o wycofanie się Unii Europejskiej z dyrektywy budynkowej EPBD. Przeanalizujmy jej wystąpienie.
Dyrektywa budynkowa zawiera bardzo wiele niebezpiecznych zapisów, które zobowiążą nas, Polaków, ale też wszystkich Europejczyków do niezwykle kosztownych remontów. Zgodnie z zapisami dyrektywy budynkowej wszystkie budynki mają być bezemisyjne do 2030 roku, jeżeli są budynkami nowymi, do 2050 roku, jeżeli są budynkami już istniejącymi i do stycznia 2028 roku, jeżeli są budynkami instytucji publicznych. Wymagają nowej wizji, tylko że jak zagłębimy się w przepisy dyrektywy budynkowej, to widzimy, że jest to wizja wariatów. Zużycie energii pierwotnej w budynkach mieszkalnych ma zmniejszyć się o minimum 16%, a do 2035 roku o 20-22% w porównaniu do 2020 roku. Szanowni Państwo, Europa mierzy się z ogromnym kryzysem mieszkaniowym, który jest całkowicie lekceważony przez eurokratów. Mieszkanie jest jedną z podstawowych potrzeb egzystencjalnych, a dyrektywa budynkowa wywinduje ceny nieruchomości drastycznie w górę. I to nie jest żadna teoria spiskowa, tylko to jest między innymi to, co Bastiat opisywał w swoim dziele Co widać, czego nie widać, że jeżeli właściciel nieruchomości zostanie zobowiązany do wykonania kosztownego remontu, by poprawić klasę energetyczną swojej nieruchomości, to zapłaci za to właśnie właściciel, bądź osoba, która będzie chciała tą nieruchomość kupić, bądź ten, kto będzie tą nieruchomość chciał wynająć. Czytamy również, że będą zielone kredyty, ekokredyty, tylko tutaj powstaje podstawowe pytanie, kto za nas będzie te kredyty spłacał, bo co z tego, że ja zrobię przyjemność jakimś unijnym urzędnikom, wezmę kredyt i poprawię klasę energetyczną swojej nieruchomości, jeżeli w ostateczności to ja zaciskam pętlę na swojej własnej szyi. I chyba jednym z kluczowych zapisów dyrektywy budynkowej, o którym, czy wobec którego jest wiele nieścisłości w przestrzeni publicznej, jest to, że dyrektywa budynkowa zawiera zapisy dotyczące kar. Każde państwo członkowskie ustanawia krajową trajektorię progresywnej renowacji zasobów budynków mieszkalnych zgodnie z krajowym planem działania i celami na 2030, 40 i 50 rok. Tylko co z tego, jeżeli lobbyści i tak powiedzą, że dyrektywa dotyczy tylko budynków niemieszkalnych, a mieszkalne są dopiero objęte tą dyrektywą wtedy, kiedy państwo członkowskie właśnie wymyśli sobie tą specjalną trajektorię, w ramach której budynek mieszkalny ma dojść do bezemisyjności. Ale i tak lobbyści powiedzą, że ta dyrektywa żadnych kar nie nakłada, bo to, czy kary będą, czy tych kar nie będzie, zależy od tego, jak państwo członkowskie implementuje dyrektywę do krajowego ustawodawstwa. Tylko że jeżeli ktoś uważa, że w świetle tych przepisów, które chociażby przed chwilą przytoczyłam, państwo członkowskie w swoim ustawodawstwie, czy to będzie projekt rządowy, czy to będzie projekt parlamentarny, nie wpisze kar, którymi będziemy obłożeni jako właściciele nieruchomości, no to muszę przyznać, że albo jest naiwnym kretynem, albo czerpie bardzo duże korzyści z Europejskiego Zielonego Ładu, bądź właśnie z takich pomysłów jak dyrektywa budynkowa, bo to jest niesamowite, jak niektórzy bronią dyrektywy budynkowej, bronią Europejskiego Zielonego Ładu i jeżeli pomyślimy sobie o tych przepisach w sposób logiczny, w sposób rozsądny, no to wydaje się, że właśnie tylko ktoś, kto czerpie zyski z takich pomysłów, jest w stanie tak bezwstydnie i bezwzględnie bronić tych zapisów. To jest wniosek dotyczący wycofania się Unii Europejskiej z dyrektywy budynkowej. Ten wniosek został podpisany przeze mnie, przez europoseł Annę Bryłkę, przez europosła Tomasza Buczka, przez europosła Tomasza Frelisia, a także przez europosłów Daniela Obajtka, Jacka Ozdobę i Marcina Sypniewskiego. I od razu uprzedzam, szanownych dziennikarzy, że to nie jest tak, że ta dyrektywa ma tak małe poparcie, ten wniosek ma tak małe poparcie i dlatego jest tylko kilka podpisów. Po prostu regulamin Parlamentu Europejskiego jasno wskazuje, że wystarczy około 10 podpisów, by grupa europosłów złożyła taki wniosek do Komisji Europejskiej. Składamy taki wniosek do Komisji Europejskiej, by Komisja Europejska w świetle panującego kryzysu mieszkaniowego w całej Unii Europejskiej wycofała się z patologicznych zapisów, które spowodują, że dostępność mieszkań, szczególnie dla młodych ludzi, będzie jeszcze mniejsza, bo ceny mieszkań po prostu wzrosną, jeżeli właściciele nieruchomości zostaną obciążeni ogromnymi kosztami takiej dyrektywy.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.